Witajcie w kolejnym filmie poświęconym funkcjom naszego kalendarza. Tym razem opowiem Wam o integracji z kalendarzem Google. Najprościej mówiąc, kiedy połączysz nasz kalendarz ze swoim kontem Google, system automatycznie doda wszystkie wizyty do Twojego kalendarza, który masz na przykład w swoim telefonie. Dzięki temu nie ominą Cię powiadomienia o wizytach, terminach czy miejscach. Żeby połączyć swój kalendarz z kontem Google, wchodzimy w ustawienia, przechodzimy do zakładki Integracje. Klikamy w widoczny przycisk Połącz konto Google i po kolei przechodzimy przez krótki proces połączenia kont. Wybieramy swoje konto Google. Jak widzicie, w moim przypadku konto już było zapisane w przeglądarce. Po pozytywnym przejściu procesu widzimy w zakładce Integracje swoje dodane konto. Możemy również usunąć swoje konto Google z kalendarza, po prostu klikając w czerwoną ikonę z koszem. Zobaczmy teraz, jak po dodaniu konta wygląda to w kalendarzu. Dodajemy wizytę tak jak dotychczas, wypełniamy wszystkie pola. Teraz przejdźmy do kalendarza Google. Tutaj pojawiła się zapisana przed chwilą wizyta. Wszystko, co wysyłamy do kalendarza Google, jest zakropkowane ze względu na bezpieczeństwo i wrażliwość danych pacjentów. Dlatego jeśli wpiszemy wizytę w kalendarzu fizjorejestracji, to w kalendarzu Google dane pacjenta będą zakropkowane. Integracja, którą stworzyliśmy, jest dwukierunkowa. To znaczy, że jeśli edytujemy wizytę w kalendarzu Google, to w kalendarzu fizjorejestracji również nastąpi zmiana. Jeśli natomiast dodamy w kalendarzu Google wizytę, to nie pojawi się ona w kalendarzu fizjorejestracji. To wszystko. Jak widzicie, było szybko, prosto i intuicyjnie. Dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnym filmie.